<clears throat> W dzisiejszym odcinku.
Oj, moje ziomki dojeżdżają was.
No, co, naszego ziomka będziesz bić? Ej, stary, nic ci się nie stało?
No właśnie. No, noga mnie boli.
Dobra, chwila, to ci zrobię RKO i już się podnosisz. Ej, bo ja swojego zabiłem.
No ty kurwo jebana, ty rozjebałeś mnie, psie pierdolony.
Oj, oj. O,
Nie, kurwa, Graham, nie lutuj.
Na chuj ty cwelu pod celownik podchodzisz.
No, ej, nie co mu, bo będzie musiał to wypikać. Czas akcji. I czemu tu jest kurwa limit
Jeden jest dalej w środku, jest w samym końcu.
Wiem, kurwa, debilu jebany. Rozumiesz kurwa co to jest limit?
Co tu się dzieje?
No wiesz, że tutaj kurwa jest limit przekroczony trzykrotnie.
No wypierdalaj, na chuj ten śmieć tu przyszedł.
Ale kurwa, człowieku, ja chcę rządowy z tej akcji, nie?
Ucieczka.
Bez kitu.
<laughs> O. Miejsca ci się może nie pojebało trochę? Moja ośka. Miejsca ci się nie pojebało? Synu drogi? Nie wiesz, gdzie jesteś? Działka 121, to moja działka. 1, 2. O kurde, chyba złą sobie wyrzuciłem. O, teraz. Halo, co zawiodło?
Właśnie nie wiem. Umiejętności.
No, widzę.
Nie przejeżdżaj ludzi, nie przejeżdżaj. Ty chu. Nie przejedziesz mnie. Co ty robisz? Spirit.
Wstaje se, przyjeżdża nas na początku tej Ferrari, wstaje se i bije nas.
Au.
Nie wiem, przyjeżdża.
No bo to Graham. Zostaw Grahama.
Nie no kurwa, jakim cudem mnie poznali? Nie odzywam się, nawet zmieniłem włosy i mnie poznali. Się poddać chyba, poddaj się kurwa.
Co ty powiedziałeś, śmieciu?
Dziwko, poddaj się.
Dziwko.
Ała, ała, ała. Ała, zabolał mnie, o ścianę się uderzyłem.
Ty kurwo w Graham.
Ej, bo ja swojego zabiłem.
No ty kurwo jebana, ty rozjebałeś mnie, psie pierdolony.
Oj, oj. O,
Nie, kurwa, Graham, nie lutuj. Nie,
Na chuj ty cwelu pod celownik podchodzisz.
No, ej, nie co mu, bo będzie musiał to wypikać.
Nie będę tego pikał, Nie no, dobra, wypikam.
Nie? Ej, a daj rewa, to ci lachę opierdolę.
Halo, dzień dobry, serdecznie. Ja przyszedłem z propozycją podniesienia rąk do góry. Proszę bardzo się poddać. Bardzo proszę. Może inaczej, wyjmę pałkę, moją swoją pałę. Podaj się.
A dobrze, już chwila.
O, dzień dobry serdecznie. Nie, proszę nie uciekać, na spokojnie. My nic nie...
Akurat
Na spokojnie, proszę nie uciekać.
Co?
My tylko zakupy chcemy na spokojnie zrobić, nie?
No, no. Tylko zakupki.
Zakupki. To... No, chyba sobie nie zrobimy napadu.
10.
No nie, no chłopie. Nie no, ty robisz VDM, stary. No to teraz patrz na to, co się dzieje.
Zrobiłem. Okej. O kurde, strzelają.
O chłopie, ale sobie narobiłeś.
Narobiłem sobie. O! Nie! Ej, ty jesteś adminem?
O nie!
Ej, ty jesteś adminem. Przepraszam.
Nie.
Nie chciałem tego zrobić specjalnie. Nie celuj do mnie.
O, kolego, o kolego.
Poczułem się zagrożony w tej sytuacji. Wzywasz mnie na rządowy?
Nie, no nie.
Zapraszam na podszukalnię, nie?
Dobra, dobra, zaraz wiem. A jaki masz nick? Na Discordzie?
Twoja matka 4 2.
Mhm, no tylko nie ma komendzie.
Siema Graham, siema Graham.
Gdzie Graham?
Graham, poddaj się, Graham, Graham, poddaj się, Graham, poddaj się.
Dobra, trzeba trochę inaczej. Ej, uuu, uuu.
Ej, co wy robicie? Wszystko na odcinku, tak? Ła.
To też będzie na odcinku.
Dawaj 1 v 1, 1 v 1, Graham.
Dobra, nie, 2 v 1, 2 v 1 dawajcie.
Nie, dobra.
No potrobię.
No to nie pozwolę ci. Nie mogę ci na to pozwolić, musisz stąd wypierdalać.
Co?
To już ten moment, żebyś wypierdalał, bo to jest mój sklep.
Nie. Nie mogę tego zrobić.
No. No tak, nie pozwalam ci zrobić napadu.
Za chwilę tu wrócę, zobaczymy.
Nie wrócisz.
Wrócę tu.
Nie wrócisz.
Wrócę tu.
Bez jednej opony tutaj wrócisz. Co? Ostrzeliwuje mój sklep. Skąd? Gdzie ty jesteś, gagatku? Przesadziłeś teraz. Wiesz, że teraz przeskrobałeś i wzywam policję?
Halo, policja?
Policję wzywam, tak. Współpracuję z nimi. Dobra, co ty powiesz na walkę bez sprzętu?
Dobra, złażę.
Dobra.
Ała. A, u kopiącego się nie leży. Ogółem to montuję to teraz i chciałem tutaj takiego mema wstawić, ale go nie znalazłem, więc mema nie będzie. Chwila, szybko. Heal. Hej, ała, ała! Co? Jaki heal? Po prostu cię zgłaszam na reporcie z RDM. Ała, no ty się teleportujesz. Kup internet. Strzelałem z długiej, słyszysz?
To nie moja wina. Tak, słyszę.
Chodź, idziemy. Bronić naszego sklepu.
Moje ziomki dojeżdżają was.
No, co? Naszego ziomka będziesz bić? Czemu ty się rewujesz?
No To ja ci dałem blanty!
Nie, nie.
To ja ci dałem blanty, a ty tak odpierdol.
Nie, no dobra, ale naszego ziomka będziecie bić? Ej, stary, nic ci się nie stało?
No właśnie. No, noga mnie boli.
Dobra, chwila, to ci zrobię RKO i już się podnosisz.
Nie wstajesz, nie wstajesz!
Już. Krwawisz gdzieś?
To!
Co?
Zakuwamy cię!
Krwawisz gdzieś?
Wywożą.
No.
Gdzie krwawisz?
O.
O, wszystko dobrze?
No,
Jak masz na imię?
Jacob.
Chwila, to rozegram mądrze. Biorę kogoś świt, jakiegoś losowego chłopa i poddaję. Osobę, której przed sekundą uratowałem życie. Wyskakuj z kasy. Wyskakuj z kasy.
Ej, to tyś napadł? Ja cię widziałem.
Wyskakuj z kasy.
Mam mało.
Wyskakuj z kasy. Wyskakuj z kasy.
Ile?
15 milionów.
Nie mam ty.
Podnieś ręce do góry.
Nie.
Ręce.
Śmiech.
Złapałem cię.
Sorry. Sorry.
A, o ty.
Co wy robicie?
Ciebie złapali, borwiku.
Witam.
Ej, to by się nie pomyliły trochę włosy?
Dlaczego?
Dobra, ile chcesz tych pieniądzów?
Nie pomyliły ci się tobie trochę włosy?
O kurwa, Graham.
Nie pomyliły ci się trochę włosy?
Zostaw go.
Poważnie.
Ała!
Na górę.
Co? Dobra, podnieś ręce, zejdź, zejdź, zejdź tutaj.
Poddaj się, zejdź na dół, celuję, celuję.
Zejdź, ręce do góry i podnieś ręce do góry.
Boże, jaki patu.
Dobra, czy wiesz, czym sobie przeskrobałeś?
Ej, ja mogę szybką focię jeszcze?
No, bo cię uderzyłam.
Wiesz, że w dniu dzisiejszym zostajesz skazany na wyrok śmierci
Nie.
CK? Wieziemy go na tamę?
przez Grahamowski fanklub. Bo jestem fanem Grahama.
No ja cię widziałem na napadzie.
Dobra, Graham V2, zabij go. Zrób wyrok.
Dobrze. Stój w miejscu.
Nie, nie zabijaj mnie.
Bo będę torturować.
Dam wam broń dużą.
<laughs>
Nie.
Bardzo dobrze.
Wykonana akcja.
Bardzo dobrze.
Boże, pomóż mi.
Jednak jesteś warty tych włosów.
Coś pod dymy. Jakieś dymy, dymy.